Witam na konferencji po meczu AMW Arka Gdynia Zastal Zielona Góra. Zwycięstwo gości w stosunku 92-83. Są z nami trener Zastalu, pan Virginijus Sirvydis i zawodnik Walter Hodge. Congratulations.
Dziękuję. Walter.
Panie trener, Walter first, yes.
Yeah.
Walter, can I ask you for a short commentary after this game?
I'm very happy with the team. We started a little bit slow, but when we start catching what we have to do in defense and offense, we did a great job, and we had a great energy in the game. So that's the most important right now for our team.
Walter jest oczywiście bardzo szczęśliwy z powodu zwycięstwa. Przyznał, że jego zespół zaczął zbyt ospale, ale potem naprawdę wzięli się do pracy. Widać było bardzo dobrą energię w całej drużynie. Walter, how do you feel after your comeback to Zielona Góra?
I feel great. I feel great. I got the encouragement for the guys, helping the guys to have great energy. The support from the fans and the coaching staff have been great. So I feel really good, and I feel like I'm home.
<laughs> Walter mówi, że po powrocie do Zielonej Góry poczuł się jak w domu. Poczuł wielkie wsparcie ze strony kolegów z drużyny, ze strony kibiców, także ze strony trenera. Jest z tego powodu bardzo szczęśliwy. Coach, the floor is yours. What's your opinion after the game?
First of all, thanks for fans who came here from Zielona Góra. And of course, big congrats for team, yeah, for guys who fight today. Really, it was good fight. Yeah? First quarter we a little bit was sleepy, but second three was really, really good. Of course, we have some situations where we did some mistakes, like in the end, yeah, that's mean. But it's basketball, and sometimes people and players do some mistakes.
Trener pogratulował swoim zawodnikom, podziękował najpierw wszystkim kibicom, którzy tak licznie zjechali z Zielonej Góry. Pogratulował zawodnikom, przyznał, że w pierwszą kwartę troszeczkę przespali, ale potem wszystko wyglądało o wiele inaczej. Oczywiście nie obyło się bez pomyłek, ale to jest po prostu koszykówka i grają w nią ludzie, te pomyłki się zdarzają. Thank you very much. Czy są pytania? No questions at all.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Thank you.
Very quick.
Okay.
I druga część pomeczowej konferencji prasowej z udziałem tym razem reprezentantów gospodarzy. Przypomnę wynik meczu. Zastal Zielona Góra pokonuje w Gdyni AMW Arkę 92-83. Trener Artur Gronek, rozgrywający gdyńskiej drużyny Jabril Durham. Panie trenerze, proszę. Jabril first.
Możemy zacząć, proszę. Od Jabrila.
Jabril, what do you want to say after this game?
Well, we played hard today. I think we played really hard. We wanted to win this game. We started off good in the first quarter. We played physical, good defense, and we kind of lost that defensive focus throughout the game, second, third, and fourth quarter. But I think we can learn a lot from this game. I think we played together as a team. We played hard. We just didn't come out with the victory. We're in a tough time right now, but we appreciate the fans for coming and supporting us and you guys, and just stay with us. We're going to turn the tide. It's always what they say in Batman, it's always darkest before dawn. So, starting off not how we want it. We don't want to be in this position either. But I believe it will. I believe the tide will turn for us soon.
Jabril jest oczywiście rozczarowany po tym meczu. Podkreślił, że drużyna bardzo dobrze zaczęła to spotkanie, że w pierwszej kwarcie grali bardzo dobrze w obronie. Potem jednak nie zdołali utrzymać tego rytmu. Muszą bardziej grać jako drużyna. Dzisiaj tej zespołowości w grze zabrakło i sama ochota, sama wola zwycięstwa niestety nie jest wystarczająca, żeby wygrywać takie mecze. Thank you very much. Thank you, Jabril.
I trener Artur Gronek. Panie trenerze, proszę o komentarz.
Dzień dobry, witam wszystkich. Myślę, że przede wszystkim dużo zdrowia zawodnicy zostawili dzisiaj. Naprawdę chcieliśmy bardzo wygrać to spotkanie. Myślę, że początek spotkania i to, jak wyszliśmy z szatni po pierwszej połowie, po 20 minutach pokazało, że naprawdę chcemy. Niestety kilka błędów, które popełniliśmy i brak troszkę egzekucji, jeżeli chodzi szczególnie o ofens, kreowanie rzutów. Mieliśmy ok, myślę, że na niezłym poziomie 24 asysty, natomiast też musimy trafić otwarte rzuty, żeby konkurować z każdym zespołem tutaj w tej lidze. Jeżeli chodzi o defensywną stronę boiska, no to kwestia jest też pewnych rzeczy, jeżeli chodzi o egzekwowanie i koncentrację tego, co sobie zakładamy. Bo jeżeli możemy zagrać defense przez pierwsze 5 minut meczu, zatrzymać zespół na 7 punktów, potem przez drugie 4 czy 5 minut trzeciej kwarty i możemy zatrzymać zespół na 8 punktach. To znaczy, że kwestia jest koncentracji, tylko egzekwowania tego, co sobie zakładamy. To wszystko, dziękuję.
Czy są jakieś pytania?
Trenerze, dzień dobry. A co dalej? Macie już bilans 1-5, trenerze. Czy może trener też podsumować te pierwsze 6 meczów? Co jest nie tak, że drużyna ma tylko jedno zwycięstwo?
Co dalej? Pierwsza rzecz jest zespół z Warszawy, Dziki. To jedna rzecz. Druga rzecz, jak mogę podsumować? Oczywiście bardzo jesteśmy rozczarowani tym, jaki mamy bilans. Oczywiście, że to wynika z naszego grania. Mogę trochę się wytłumaczyć tym, że nie zagraliśmy więcej niż półtora meczu w pełnym składzie. To jedna rzecz. Druga rzecz, oczywiście ten kalendarz był jaki był, natomiast każdy zagra z lepszymi, każdy zagra ze słabszymi zespołami. Ten mecz w Lublinie nam bardzo nie wyszedł i zagraliśmy bardzo źle. To był taki mecz, w którym powinniśmy powalczyć o zwycięstwo i je odnieść. I dzisiaj naprawdę byliśmy wszyscy skoncentrowani i cały tydzień ułożyliśmy pod to, żeby to zwycięstwo przyszło w tym spotkaniu, natomiast się nie udało. Nie będziemy wchodzić teraz w jakieś detale, bo myślę, że nie o to chodzi. Ważne, żebyśmy mieli wszystkich zawodników zdrowych i zagrali na takim poziomie, jakim jesteśmy w stanie zagrać część naszego spotkania.
A obronę, trenerze? No bo w każdym meczu tracicie bardzo dużo tych punktów.
To jest brak egzekucji, nie wiem, może są złe założenia na mecz, zawodnicy zapominają tych założeń. Jak to jest, trenerze?
Pierwsza rzecz jest taka, że pracujemy cały tydzień nad transition defense po pierwszej połowie. Oczywiście to też wynika trochę z ofensu, bo w pierwszej połowie zdobyli nam, z tego co pamiętam, 11 punktów z szybkiego ataku. Natomiast zawsze jedno jest wynikiem drugiego. Jeżeli na 10 pierwszych posiadań drugiej kwarty robisz 7 strat i dajesz 2 niecelne rzuty, to zdobywasz 2 punkty, to musisz biegać do tyłu i ułożyć ten defense. Jeżeli chodzi o egzekwowanie, no, poświęciliśmy dzisiaj, to była moja decyzja, że zostawimy otwarte rzuty, jeżeli chodzi o gracza na pozycji 5. Za Stalą mówię tutaj o Kołodzieju. Natomiast to, że nie jesteśmy skoncentrowani do końca posiadania, że robimy jakiś faul przy rzucie, zostajemy minięci, idziemy tylko w jedną pomoc, nie ma następnego zawodnika, żeby zrobił shrink i pomógł i wybił tą piłkę. I trzecia rzecz jest, myślę, że najważniejsza, żeby reagować, bo nie wszystko można sobie poukładać. Plan jest jedno i można powiedzieć, że tego zawodnika bronimy tak, tego pick and rolla bronimy tak, ten low post w taki sposób. Natomiast jeżeli coś albo ktoś popełni jakiś błąd, to trzeba to rozwiązać. Gra się 5 na 5 i jeden drugiemu musi pomagać. Myślę, że nie było źle dzisiaj, jeżeli chodzi o poziom tej pomocy. Kwestia tylko timingu i kiedy to jest wykonane. Tutaj mówię o koncentracji, jakimś wysiłku dodatkowym, który musimy zrobić.
Że Jakub Szumert, dlaczego go, znaczy wiem, że ma chyba uraz, tak, po meczu z Dąbrową, ale co się dzieje?
No, tam jest zbita kość, jeżeli chodzi o kolano prawe, z tego co pamiętam dobrze, więc czekamy, aż przestanie czuć dyskomfort i będzie mógł normalnie trenować i grać. Spróbowaliśmy go wdrożyć do treningu w środę, natomiast nie jest jeszcze zdolny do tego, żeby w jakimkolwiek kontakcie cokolwiek zrobić.
Trenerze, mam takie pytanie, czy pan wierzy, że w tym zestawie personalnym Arka zacznie grać lepiej?
Muszę w to wierzyć. Muszę wierzyć, bo takich zawodników wybraliśmy i myślę, że ich stać na lepsze granie, jeżeli chodzi o egzekwowanie pewnych rzeczy. Kwestia tego, że trzeba ich odblokować. Dużo rozmów przeprowadziliśmy w tym tygodniu, zmieniliśmy intensywność treningu na o wiele mniejszą i objętość. Myślałem, że tutaj będzie klucz w tym, żeby oni czuli się po pierwsze swobodniej, po drugie niezmęczeni.
Myślę, że ten mikrocykl tak wyglądał. Jeżeli chodzi o zmiany, to wiemy, że na razie nie ma o czym myśleć.
A jeszcze mam jedno pytanie o konkretnego zawodnika, trenerze, bo wydaje mi się, że na początku tego sezonu Jakub Garbacz no nie jest sobą. Można chyba być rozczarowanym jego dyspozycją, jak to trener tłumaczy.
Można być rozczarowanym, oczywiście, że tak, natomiast nie usiądziemy teraz i nie będziemy zrzucać winy na Jakuba, że gra tak jak gra. Szukamy jakichś pomysłów i na boisku, i poza, żeby poczuł się pewniej, żeby się odblokował. Natomiast chcemy, żeby dawał nam więcej, bo go potrzebujemy w tym zespole i potrzebujemy, żeby po pierwsze trafiał rzuty, po drugie zdjął z siebie presję, nie grał w takiej panice. Myślę, że jej nie ma tutaj. Rozmawialiśmy sporo o tym w tym tygodniu, więc tak to wygląda.
Dziękuję bardzo.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękuję.
Dziękuję.